Przed moim urodzeniem, zanim się moi rodzice urodzili.
To z pięćdziesiąt lat ma, tak?
Tak, siedemdziesiąty chyba czwarty, piąty rok, że to jeszcze przed ślubem. Nie wiem, czy nam y, ten... Czy zrobiliśmy?
O ten kocyk troszkę przeszedł, co?
Tak, jest zarąbisty. Tak, przeszedł.
I ciepły jest?
Tak, jest ciepły, grzeje bardziej jak kobieta. I nie krzyczy. I nie krzyczy.
Dobrze. Prałeś go ze dwa razy chociaż?
No. Tak, tak, oczywiście. Zawsze na jesień.
Przez te pięćdziesiąt lat.
Chociaż no, chyba go prałem, poczekaj, z dziesięć lat temu. Tak. A nie śmierdzi, bo on zawsze na strychu wisi, do następnego łosia. Grzybem nie śmierdzi, ale był cerowany.
A jest, jest sens to wszystko pakować, jak za rok przyjeżdżamy?
Jakby były pogody i nie byłoby, wiesz, ludzi, którzy lubią sobie pożyczać, to ten namiot tutaj zostawił, myślę, bo to do rok zleci, nie, jak woda w toalecie. Aczkolwiek, no Mariusz, myślę, że jest sens, bo no szkoda, no bo wiadomo, po, no właśnie się zabrudził trawą, kurczę. No ale będzie, to jest naturalna rzecz, piękne kolory, pogoda fajna, no będzie dwadzieścia chyba dwa stopnie.
No zdarza się, no. Strzepniesz go troszkę? Raz na jakiś czas, mówię, no, roku chociaż raz, nie?
Tak, o tak, trzeba. Tak, tak, no, oczywiście. Tak, Mariusz, właśnie pokażę, jak się składa w ogóle instrukcja, jak taki koc trzeba złożyć. Trzeba go położyć w miarę na poziomie, no nie mam poziomicy, trzeba go złożyć tak. Mhm.
Hmm?
Trzeba go tak złożyć, tak, tak. Później trzeba go złożyć tak.
Okej. No ale zobacz, co się stanęło.
No właśnie, tak. No to trzeba go, o. No się zakochała tam to, nie, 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 nie będziesz tutaj. Tak, tak, trzeba. Ojej, jej, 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 jej. Ej.
I do plecaczka? I przez rok w plecaczku przezimuje, rozumiem.
Nie wiem. Nie wiem, czy go, idę go wypierdolić na śmietnik. No to tam.
Nie, no poczekaj, nie.
Chyba.
Nie, no to jest historia, no. Od urodzenia to trzymaj go.
Tak, no. No nie wiem. Upierdolony. Chyba masz rację, jednak zabiorę tę historię. Powstrzymałeś mnie od dużego grzechu. Kurde, mam nadzieję, że tej białej kij się zmniejszy, bo to jest fajne auto. Ale...
Nic się nie stanie, dawaj, wkładaj go do plecaczka.
Dobra, tak. Aczkolwiek powiem ci, Mariusz, że za rok chyba Volkswagen Passat kombi coś.
Koniecznie, koniecznie.
Żadnych namiotów.
Polskie rodzinne auto.
Tak, jeden dziewięćset D I.
W dieslu, koniecznie.
jeden dziewięćset D I. Nie masz racji, bo to jest...
cztery i pół spalanie będzie.
Tak, tak. No i chowamy teraz do Pumy. O, jest ten, jest orężada oczywiście.
I z mechanikiem na ty.
Tak jest.